Generalnie to miało mnie tu nie być.
Tak jak papieżem w Gliwicach.
Tak jest, i jednak jestem. Nie wiem, czy dopatrywać się w tym jakiegoś znaku, ale idąc głębiej jakby, to generalnie to miało mnie nie być w ogóle na tym świecie, a jestem, więc jak takie niespodzianki gdzieś tam spadają, to zaczynam się wtedy nad tym zastanawiać. Jeżeli wszystko jakby sprzyja temu, żeby to spełnić, to po prostu to robię.
Chciałem tutaj zacząć od takiego podchwytliwego, uwaga, pytania. W jakiej miejscowości pan dorastał?
Bardzo małej miejscowości.
Właśnie.
Wręcz można powiedzieć na wsi, to znaczy no, na wsi w tym sensie, że to po prostu to była osada. Nazywa się to osiedle, osiedle Niewiadów. Taką ma nazwę. Więc nie jest ani wsią, ani miastem, nie ma praw miejskich. Jest po prostu osadą powstałą przy zakładzie pracy, który tam był wtedy taką potęgą. Tam produkowano, nie wiem czy kojarzycie, przyczepy kempingowe. Słynne na całą <laughs> Europę. Ale rzeczywiście jest to zastanawiające, że z takiej małej jakiejś wspólnoty można wyjść jakby w świat, prawda? I coś tam osiągnąć. I wydaje mi się, że to, co mnie gdzieś budowało, a czego wcześniej nie umiałem nazwać, to tak naprawdę to była wiara. Na początku wiara po prostu w to, że mi się uda, czyli wiara gdzieś tam w siebie, prawda? Ta droga niestety, wydaje mi się teraz z perspektywy czasu, gdzieś mnie zgubiła, bo chociaż miałem tę siłę, że wierzyłem, to wierzyłem po prostu tylko i wyłącznie w siebie jako człowieka. Miałem fundament, to znaczy miałem wiarę naszą katolicką, chodziłem do kościoła, byłem ministrantem, ale to było bardzo, bardzo powierzchowne. Niemniej jednak dotknąłem tego, na całe szczęście. I to jest po prostu w nas, jak już jesteśmy ochrzczeni i później chodzimy do tego kościoła, nawet jak nic z tego nie rozumiemy. I jak później przyjmujemy komunię pierwszą, nawet jak nic z tego nie rozumiemy. I później jak mamy sakrament bierzmowania, nawet jak nic z tego nie rozumiemy. I tak dalej, i tak dalej, to To jest to wielka siła. Wielka siła i na całe szczęście wydaje mi się, że ja tego dotknąłem, bo w późniejszym okresie mi się to po prostu bardzo przydało, w sensie takim, że jakby się gdzieś tam narodziło z powrotem, jakby tak naprawdę uświadomiłem sobie, że to jest moja tożsamość, że to są moje korzenie prawdziwe. Sami w naszym życiu Pan Bóg działa brutalnie. Po prostu podstawia nogę, no, najnormalniej w świecie, takiego haka, jak się mówi w takim języku młodzieńczym. I człowiek upada. Wydaje mi się, że coś takiego wykonał w moim życiu, co teraz z perspektywy czasu nazywam błogosławieństwem wręcz i wielką łaską. Chociaż wiązało się to z wielkimi
Trudnościami.
trudnościami. <laughs> A teraz wiem, że to była naprawdę wielka łaska. Dlaczego tak? Dlaczego tak mocno? No, może w niektórych wypadkach po prostu tak trzeba. No teraz, z tej już długiej perspektywy czasu wiem, po co się to wszystko działo. A mianowicie <clears throat> tak naprawdę to wierzę w to, że działo się to po to, by mogło się w przyszłości spełnić moje prawdziwe powołanie, o którym nie miałem zielonego pojęcia. A czym jest mój sakrament małżeństwa po prostu z Dorotą. Ja tam poznałem w łódzkiej szkole moją przyszłą żonę. Tam się poznaliśmy. No i później żyliśmy w tak zwanym konkubinacie, prawda? Przez 13 czy 14 lat to trwało do momentu tego wypadku. I też nam się wydawało, że wszystko jest w porządku, że przecież się kochamy, niby, że tworzymy parę, że w sumie jesteśmy też niezależni, że mamy pełną wolność, prawda? Jak pojmowano, to już nieistotne, ale to takie było nasze poczucie, że niczego nam nie brakuje, że możemy się zająć swoimi karierami, że jesteśmy silni, prężni, pełni talentów i że możemy je rozwijać, no i w ogóle do przodu, prawda? <clears throat> A tak naprawdę to były iluzje życia. To To była niby miłość, ale jakaś fałszywa. Po prostu. Nie umiem wam tego, bo to nie da się w słowach powiedzieć. Poprzez ten wypadek, który mi się przydarzył, a który ja nazywam błogosławieństwem. I tak naprawdę to był pierwszy moment, kiedy Dorota, bo od niej się tak naprawdę zaczęło, kiedy ja byłem w śpiączce 2 tygodnie i tak naprawdę przyszedł taki moment, że lekarz powiedział, że pani Doroto, no nie wiadomo, czy Radek przeżyje, proszę poinformować rodzinę i przygotowywać się na najgorsze. To tak naprawdę wtedy dopiero Dorota stanęła oko w oko z prawdą. Z prawdą o tym, kim jesteśmy, prawda? Co znaczymy i o tym, że są właśnie takie sytuacje w życiu, które pokazują, że jesteśmy bezsilni, że tak naprawdę jedyną instancją, która pozostaje, <laughs> jest po prostu Pan Bóg. I tak naprawdę ona dopiero wtedy sobie to uświadomiła. I przypuszczam, że dokonała w swoim życiu po raz pierwszy, tak jak sobie teraz o tym mówimy, rozmawiamy, analizujemy i nazywamy, chyba pierwszy raz przeprowadziła prawdziwą modlitwę. Po prostu. Że to był moment, <clears throat> kiedy musiała się zatrzymać po prostu, kiedy wiedziała, że ktoś, kogo ona w jej mniemaniu kocha, po prostu odchodzi. I wtedy momentalnie przyszło jej wszystko do głowy i nagle się zaczęło wszystko wydawać proste i jasne. Pytania pierwsze, co myśmy zrobili? Dlaczego myśmy tak żyli? Dlaczego my nie mamy dzieci? Dlaczego myśmy się nie pobrali? To było, słuchajcie, tak jak Dorota mi opowiadała, tam było wszystko. Tam były pretensje, tam był krzyk, tam był lament, tam były pretensje do Pana Boga, tam były pretensje do siebie, do rodziny, no po prostu wszystko, wszystko, wszystko. Skończyło się to po prostu, jak już to wszystko tak naprawdę wyjęła na wierzch, to zdobyła się na jedno końcowe takie zdanie i tym po prostu to zakończyła, ale to jakby z niej wyszło samoistnie, jak już tak wszystko gdzieś tam ponazywała, wypluła z siebie, wydostała na zewnątrz, wypowiedziała weter do Pana Boga, no wszędzie, to powiedziała tylko na końcu, że jej zdaniem ona po prostu nie będzie umiała żyć beze mnie.
Ona po prostu to wypowiedziała na głos i że jeżeli tak ma być, że ja mam odejść, to ona to przyjmie, tylko żeby Pan Bóg ją nauczył z tym żyć, bo jej się w tym momencie wydaje, że nie będzie potrafiła tego zrobić. I wydaje mi się, że po tym zaczęły się dziać po prostu cuda gdzieś tam, nie? Bo inaczej nie można tego nazwać, bo tak naprawdę na drugi dzień, czy tam na jeszcze następny miała telefon od pani doktor, która no dosłownie jej mówiła, że no pani Doroto, jest tak, że no zrobiliśmy wcześniej te zdjęcia płuc, bo tam chodziło przede wszystkim o płuca, że one nie chciały pracować i były w fatalnym stanie. No, zdjęcia pokazywały, że jest beznadziejnie, a dzisiaj rentgen jest dobry. Więc no, nie umiem tego nazwać, my też tego nie umiemy wytłumaczyć, ale tak się stało, to się zdarza, oni to oczywiście po swojemu mówią, no, ale będziemy go wybudzać, więc jest dobrze. No i później się działo to <clears throat> co się działo. Powróciłem do zdrowia, życie już zaczęło biec swoim rytmem i Dorota zaczęła mi opowiadać to co się wydarzyło, to co się jak to wyglądało, jak byłem w szpitalu, jak się zachowywali lekarze, jak się zachowywała rodzina, co ona robiła i tak dalej, i tak dalej. Ale w międzyczasie już jakby ona też zapomniała o tym, co ona też naobiecywała też Panu Bogu, bo to w tej modlitwie to były też, prawda, no wszystko się człowiek odda, żeby jednak ten ktoś żył. Więc tam też były obietnice i tak dalej, i tak dalej. I ja słuchając jej, paru rzeczy się, że tak powiem, czepiłem mocno, ponieważ ja wcześniej dwa razy się oświadczałem Dorocie <clears throat> i ona no, niby przyjmowała, ale tak jakoś nic z tego nie wynikało. A ja jakoś też tak się nie garnąłem, więc <laughs> tak, no właśnie. No i więc ona tam też obiecała, że to my się pobierzemy, to my będziemy rodziną i w ogóle i ten. No i jak ona mi to opowiedziała, to to było takie dla mnie <clears throat> okej, pomimo, że tutaj noga jeszcze, prawda, nie wiadomo, czy będzie facet chodził i tak dalej, i tak dalej, ale mnie to dało na przykład wielką siłę. I to mówię to po to, że to jak to szło gdzieś tam etapami, prawda, że Ta jakby nasza przemiana następowała tak spokojnie. I później następny etap to są właśnie te takie pomoce Pana Boga. Już ta noga coraz lepiej się miała i musiałem ją trenować. Jeździłem na fizykoterapię do pobliskiego szpitala. I tam przypadkowo też się znalazła taka siostra, klaryska kapucynka. Ja wracając już z tej fizykoterapii idę sobie do samochodu, nagle takie słyszę człapanie właśnie za mną takiej siostry, która właśnie tam biegnie. Halo, czy ja mogłabym, żeby pan mnie tam podwiózł do mnie, do klasztoru, bo ja mieszkam na Kępińskiej, a podobno pan też mieszka, bo tam w rejestracji powiedzieli. Ja mówię, no mieszkam. Spojrzałem na nią, a ponieważ byłem gdzieś tam dobrze wychowany, o czym gdzieś tam Pan Bóg też wiedział, a proszę bardzo, to podwiozę siostrę, to siostra siada tam. No i pojechaliśmy to 6 kilometrów, nie? No i taka po prostu rozmowa. A kto pan jest? Ja mówię, no, że tam, <clears throat> jak się pan nazywa? Ja mówię, Pazura. Jak, jak? Ja mówię, Pazura. Radek Pazura. Aha. Mówię, no, bratem Czarka jestem. Tak? Super, to brat ma Czarek na imię? No bo, że tak powiem, mówię, aha, okej. Zawsze działało, nie? Aktorem jestem, no. Tak? O, ale śmiesznie, fajnie. A co, a siostra gdzie mieszka? A ja na Kępińskiej tam. Tam jest klasztor, tak? Tak, tak, to jest taki tam, no, a jaki numer? No ten 60. O, no to przy mnie, niedaleko bardzo. Tak, a pan gdzie? Ja mówię, no tam 67B. No to tak, to jesteśmy sąsiadami. Jakoś mi się nie kojarzyło, że tam jakiś klasztor był. No ale właśnie tak od słowa do słowa. No i ja zacząłem opowiadać o swojej historii, prawda? O tym, co mi się przydarzyło. Ona zaczęła mówić o tym klasztorze, to mnie tak zaciekawiło, ta święta Klara. Aha, aha, o, ale ciekawe, super. I ona się zaciekawiła moją historią. No już w skrócie, prawda, no bo to się nie da po kolei. I generalnie <clears throat> padł temat, prawda, sakramentu małżeństwa. No i właśnie od słowa do słowa, a to, że trzeba się przygotować, a to ci mogliby najlepiej, a to ten, a później ślub, no ale to gdzie, no a to my byśmy nie chcieli jednak tutaj ten, bo to paparazzi, a coś tam. A to nie, to mam świetny pomysł, tam można wyjechać gdzieś w taką głusz, że nie znajdą was w ogóle, tak? Ja mówię, no to tak, to my załatwimy tam do siebie, że o, to. No i tak od słowa do słowa jakby zaczęło się dziać wokół tego sakramentu małżeństwa.
Gdzie też już jakby zdobywaliśmy świadomość wagi, prawda, tego sakramentu i przygotowania się do niego. Jakby i wtedy, nie wiem, no, ja już miałem jakąś taką dużą siłę. Wydaje mi się, że to jest też ta siła, która emanowała od tej siostry i później od tych sióstr. Ja zacząłem tam przychodzić. Później już odwoziłem tą siostrę, razem z nią wracałem, więc tych podróży mieliśmy bardzo dużo. Później już sam przychodziłem do tego klasztoru. Zacząłem się pytać o wiele rzeczy. I po prostu coś we mnie zaczęło kiełkować. Zacząłem po prostu rozumieć i czuć pewne sprawy, że w pewnym momencie wiedziałem, że ten sakrament jest niesamowicie ważny. Wiedziałem, że muszę się do niego przygotować, że muszę przede wszystkim zrobić porządek ze swoim życiem, prawda? Czyli muszę skorzystać z innego sakramentu, to jest sakrament pokuty i pojednania. Jak ja się bałem tego po prostu, to było coś strasznego, ale już wiedziałem, że muszę to zrobić, że muszę się z tym zmierzyć, że muszę się przygotować, że muszę zrobić rachunek sumienia, że muszę się oczyścić po to, żeby później móc w czystości wziąć ten sakrament. Wydaje mi się, że to nie jest głupie, tak jak się to chyba nam wszystkim młodym wydaje, no bo też kiedyś byłem młody i też mi się to wydawało tam głupie i przestarzałe, żeby żyć w czystości przed sakramentem małżeństwa. Naprawdę, żeby siebie oddać tej ukochanej osobie jako piękną, czystą osobę. Pracujemy właśnie nad tym, żeby tego przestrzegać, prawda? A więc tych wszystkich też zasad, które są związane z życiem Kościoła. Co Kościół mówi, prawda, o tym, jak trzeba żyć i jakimi zasadami się kierować, już będąc też w sakramencie małżeństwa, prawda? Czyli nie może pozostać obojętny coś takiego jak sprawa in vitro, jak sprawa eutanazji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No po prostu my tym właśnie musimy żyć i my musimy sobie to uświadamiać, czym to jest i nazwać rzecz po imieniu. I dlatego na przykład dziękuję Panu Bogu, że właśnie za to, że byliśmy namawiani naprawdę wielokrotnie, żeby spróbować to in vitro, prawda? No, byliśmy w takim wieku, no już troszkę starszym. Żona jak urodziła, miała 41 lat, a staraliśmy się o tak 3-4 lata, czyli no miała 37, prawda? Jak zaczęliśmy się starać, no to w pewnym wieku już jest trudno, prawda? To po prostu taka jest też biologia.
I wiedzieliśmy po prostu, że tego zrobić nie możemy. I też to oddaliśmy gdzieś Panu Bogu. Też zawierzyliśmy po prostu to, że jeżeli po prostu najnormalniej w świecie odbyliśmy też modlitwę naszą wspólną, że jeżeli <clears throat> że bardzo prosimy, prawda? No, wszystko, co możliwe, to zrobiliśmy, jeśli chodzi o taką duchową sferę, czyli zamawialiśmy msze, jeździliśmy na pielgrzymki, prawda? Co w ludzkiej mocy to oczywiście też, no bo to też trzeba, prawda? Czyli musieliśmy się spotykać i tak dalej, i tak dalej. To też wiedzieliśmy, kiedy najlepiej. Zrobiliśmy co w ludzkiej mocy wszystko też. Ale tutaj nie wiem, czy nie więcej, no po prostu. Cały czas się modliliśmy o to, zamawialiśmy msze i tak dalej, i tak dalej. I żyliśmy przede wszystkim tak, jak Kościół tego wymaga, prawda? Byliśmy namawiani na to in vitro, ale wiedzieliśmy i powiedzieliśmy, że jeżeli mamy mieć dziecko, to po prostu Ty nam to dasz, bo to jest dar od Ciebie, a jeżeli go mamy nie mieć, to są też inne sposoby, żeby to dziecko mieć, można adoptować i tak dalej, i tak dalej. Więc może wtedy skorzystamy z innego sposobu, ale takiego, który będzie się jemu podobał. A o tym mówi Kościół. Jeżeli Kościół mówi o tym, że to mu się podoba, to znaczy, że to się podoba Panu Bogu. Po prostu. I to jest proste. No.
A propos tego nowego życia, które zaczął pan po tym wypadku. Siostra tego nie wiedziała, my wiemy, jest pan aktorem, funkcjonuje pan w dość specyficznym środowisku. Jak to pański brat kiedyś w sketchu powiedział, aktorzy to jedna wielka rodzina, wszyscy się nienawidzą.
Mhm.
Więc chciałem się zapytać, jak środowisko zareagowało na to nowe życie, jak otoczenie, czy nie bał się pan jakiegoś ostracyzmu, tego, że zaczął troszkę inaczej na pana patrzeć, że pan straci pewne oferty, straci pewnych przyjaciół?
Mhm. <clears throat> No, trochę się to z tym wiąże, prawda? Natomiast myślę, że trzeba położyć na szali pewne wartości, prawda? Którymi się my kierujemy <clears throat> i które są związane z podejmowaniem pewnych decyzji, a które te decyzje są związane z pewnymi i propozycjami, które niesie ten zawód, i niebezpieczeństwami, które niesie ten zawód, zresztą tak jak każdy inny. Natomiast no, środowisko, ja nie wiem, jak reaguje, no, mogę się domyślać i mam takie sygnały czasami, prawda, że może funkcjonuje jako taki troszkę dziwny gość, nie? Któremu walnęło na mózg. Jakiś jest, kurczę, teraz z Radkiem coś jest nie tak. No więc <clears throat> coś takiego Ale ja się tym nie przejmuję, wiesz, bo to generalnie może być ich problem. <laughs> Tak mi się nie mówi.